Dzień dobry, Rafał Molenda, to jest program jeden na jeden, program, w którym omawiamy świat w granicach rozsądku, czyli w granicach Pomorza Zachodniego. Dzieci wesoło pobiegły do szkoły, jak w piosence, a do studia przyszła Teresa Kalina, nauczycielka, przewodnicząca Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Minister Edukacji i Nauki Przemysław Czarnek zapowiedział, że to będzie rok kontynuacji reform w polskiej edukacji. Cieszy się pani?
Raczej, raczej dereform. To jest makabra, co pan Czarnek robi z naszą oświatą.
A na tę makabrę składa się co?
Chociażby to y, centralizacja, programy, jakie dzieci mają, narzucanie dokładnie tego, co można robić w szkole, czyli wy, wypieranie indywidualności, kreatywności nauczycieli, no i degrada- dalsza degradacja zawodu nauczyciela. To chyba dosyć dużo, jak na początek roku szkolnego.
Ale w przekazie ministerialnym słyszymy same dobre wiadomości, bo będą prezenty. Będą darmowe, tutaj mam listę, darmowe laptopy dla uczniów czwartych klas szkół podstawowych, laptopy, które później przechodzą na własność rodziny. Nauczyciele dostaną bony na zakup laptopów w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Na początku wybrani nauczyciele.
Tak jest.
Jaki będzie klucz wyboru, tego minister nie powiedział.
<laughs>
One mają być przydzielane stopniowo. Następna dobra wiadomość będzie jednorazowa nagroda z okazji dwieście pięćdziesiątej rocznicy utworzenia Komisji Edukacji Narodowej. Nagroda w wysokości tysiąca stu dwudziestu pięciu złotych brutto.
Wypłacona przed samymi wyborami, mająca kupić nauczycieli, tak?
Tak, ale brutto, czyli po odjęciu podatku to tak mniej więcej dziewięćset złotych na rękę.
Mhm. To tak jak trzynastka dla emerytów. Przepraszam.
No tak, no ale czy to są, czy, czy, czy to są rzeczy, przedmioty, narzędzia, które sprawią, że będzie się lepiej pracowało w edukacji, że edukacja będzie lepiej funkcjonowała? Cyfryzacja. Wielu uczniów nie ma dostępu do laptopów, nie ma takiego.
Wielu ma. Byłam dyrektorem szkoły w czasie pandemii i wypożyczałam laptopy, komputery uczniom, którzy nie mają. To są jednostki. Wielu uczniów ma i poza tym wtedy też był taki program, żeśmy kupowali dzieciom komputery. Natomiast w tej chwili do czwartej klasy, proszę mi powiedzieć, jaki to jest program, czego to ma dotyczyć? Czy to jest na zasadzie, jak jestem dobry minister, o i macie prezent? Przecież to jest edukacja. Tu powinien iść za tym jakiś program, na co będą wykorzystywane te komputery oprócz gier. No bo rozumiem, że jeżeli nie mamy żadnego programu y, y, przypisanego do komputerów, no to dzieci będą miały niezłą zabawę.
I tutaj będzie zaskoczenie, bo nie wiem, czy zna pani takie tytuły jak Gra szyfrów albo This War of Mine.
Mhm.
To są gry. Gry, które są wprowadzone do programu nauczania języka polskiego.
W podstawie programowej jest jedna gra, rozgrywka, której celem jest przetrwanie w ogarniętym wojną mieście, a gra szyfrów, wydawcą jest Instytut Pamięci Narodowej. To jest gra, w której przenosimy się w czasie do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, wojna polsko-bolszewicka, no i trzeba złamać szyfry.
My cały czas żyjemy przeszłością, cały czas żyjemy wojną, nie żyjemy do przodu. To jest makabra. Dzieci, dla dzieci to jest prawdziwa historia. A ucząc się te, w ten sposób, to mamy podstawy do, niezłe do nacjonalizmu, do rozwoju nacjonalizmu wśród młodzieży.
Czy, czyli to nie jest dobry ruch.
Nie, dla, dla mnie to jest niesamowite. To jest zaprzeczenie rozwoju dziecka. Nie można uczyć dzieci cały czas odwołując się do historii. Ich trzeba uczyć kreatywności, życia do przodu, a nie do tyłu. Słyszałam ostatnio takie fajne określenie, że to jest no, zabawa w przeszłość. No, <laughs> już nie powiem jaka partia, ale miała właśnie, to jest męskość dziewiętnastego wieku. Uczymy dzieci czego?
No ale to wszystko jest ładnie opakowane. Jest cyfrowa szkoła, prawda?
Mhm.
Mamy laptopy, dostęp do programów komputerowych.
Tak, tylko żadnego rozwojowego programu. One się tu nie będą rozwijały.
Mhm.
One się będą uczyły zabijać przede wszystkim, a nie rozwiązywać problemy.
Okej, no to tyle na razie w zapowiedzi tych oficjalnych, w oficjalnych przekazach ministerstwa, a teraz o tym, o czym minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek i jego pięcioro wiceministrów nie mówi.
No tam jest chyba ich więcej, tak?
Um,
Ale hmm, to bardzo rozbudowane ministerstwo.
plus dyrektor, czyli sześć, czyli siedem osób. Łatwo się zgubić.
Tak. <laughs>
Ministerstwo nie tylko to idzie na rekord.
Mhm.
Zakaz wpuszczania do szkół organizacji N G O sów pod pretekstem, tutaj jest podkreślone, narażania dzieci na ideologię L G B T i seksualizację. Jak pani to odbiera?
No ręce opadają. Naprawdę, ja pracowałam w szkole bardzo długo, czterdzieści pięć lat i pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Słowo daję, że nawet za komuny nie mieliśmy takiego narzucania takiego stylu pracy. Pracowałam w różnych warunkach i przerabiałam naprawdę mnóstwo reform oświatowych. To, co w tej chwili się dzieje, to jest nieprawdopodobne, to jest niszczenie naszych dzieci. Degradacja szkoły totalna. To znaczy, że szkoły co będą robiły? Przychodzą, z, no, pewnie nam każą nawet i kropkę stawiać w odpowiednim miejscu i wychodzą, tak? Będziemy odhaczali realizację tematów lekcyjnych i na tym będzie koniec. Po co dzieciom jest taka e, praca pod, z podręcznikiem? Dzieci muszą się rozwijać. One będą tworzyły naszą przyszłość. Jeżeli my im będziemy ograniczać możliwości współpracy z innymi, to się nie nauczą życia w grupie, w społeczeństwie. Także jestem strasznym przeciwnikiem ograniczeń ze strony pana ministra wprowadzanych.
Następna niespodzianka to było w czerwcu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość w ekspresowym tempie Przepchnęło przez Sejm przepisy, które pozwolą teraz kuratorium likwidować, mówiąc w dużym uproszczeniu, szkoły niepubliczne. Odbywać się to będzie na, na tej zasadzie, że będzie kontrola i później będzie bardzo krótki czas do, do przygotowania się do tej kontroli.
No dla mnie
No i później nakaz dostosowania warunków edukacyjnych w danej szkole do, do wymogów stawianych przez kuratorium. Dyrektorowi nie będzie przysługiwało odwołanie od decyzji kuratorium. To jest...
kolejny dowód na to, że jesteśmy państwem bezprawia, bo powinniśmy mieć zawsze możliwości odwołania się do prawa. Wtedy mamy demokrację, prawda? A tutaj to jest niszczenie kolejnego etapu szkolnictwa, bo szkoły prywatne jednak mają większe możliwości. Tam nie ma karty nauczyciela. Nauczyciele pracują na umowę o pracę i oni realizują więcej, mogą więcej niż szkoła publiczna, która musi jednak zachowywać duże ramy narzucone przez ministerstwo.
Mhm.
I dlatego uważam, że to jest kolejna degradacja naszego, naszej oświaty.
I tam też N G Osy nie będą miały wstępu.
No właśnie. Czego my będziemy uczyli te, te nasze dzieci, proszę mi powiedzieć?
No to jest pytanie właśnie do ludzi, którzy zajmują się edukacją, między innymi do pani. Czego będziemy uczyli w takiej szkole?
No właśnie.
Czego uczniowie się będą uczyli?
Mnóstwa bezsensownej informacji i niczego więcej. Wkuwania tylko. A nie na tym polega nauka dla przyszłości.
Mhm. <clears throat> Pamiętam taki model edukacyjny z dzieciństwa, kiedy były kartkówki przepytywania właśnie z informacji, wiedzy zupełnie nieprzydatnej.
Mhm.
Daty w historii, kiedy jaka bitwa się odbyła, prawda? Zamiast omawiania strategii tej bitwy, trzeba było się nauczyć roku, czasami mi- miesięcy, kiedy...
Tak. Mhm. Ja przestałam tak uczyć historii, bo jak dostałam podręcznik do klasy czwartej szkoły podstawowej już za pani Zaleskiej i pana Czarnka, to wolałam przejść do biblioteki niż uczyć dzieci właśnie takich bezsensownych rzeczy. Bo historia klasy czwartej, jeżeli pan wie, to jest cała historia Polski.
Mhm.
Cała. Ten, to dziecko po klasie czwartej nienawidzi tego przedmiotu.
A propos e, historii, to mamy też hit tak zwany.
<laughs> To, to nie jest...
To będzie drugi rok już nauki tego przedmiotu.
Mhm. Mhm.
E, e, czy ma pani informację, czy nauczyciele korzystają z tego podręcznika?
Z tego, co ja wiem z moich, moich znajomych, to raczej nie. Wolą pracować bez podręcznika, chociaż na rynku się pojawiają. Nauczyciele to jest tak wspaniała grupa, że szybko się organizują i wrzucają sobie ciekawe zajęcia do komputera, na programy różne i uczą zupełnie inaczej. Natomiast to, co zaprodukowano teraz, to jest masakra. To nie jest podręcznik. On nie ma nic wspólnego z podręcznikiem. To jest po prostu propaganda pisowska, a zabranie dzieciom wiedzy obywatelskiej, wychowanie dzieciom już młodzieży, wychowania do społeczeństwa to jest masakra, ponieważ oni nie uczą się życia w grupie, nie uczą się życia w społeczeństwie, nie wiedzą na ten temat. Natomiast mają kolejny materiał do wkuwania, jak jesteśmy dobrzy, piękni.
Mhm.
Szczęśliwie się składa, nieszczęśliwie dla resortu, że nauczyciele, jak pani mówi, nie korzystają raczej z tego podręcznika.
Ale w kościołach sprzedawali, więc może zbyt mają.
Tak z ciekawości, nie, nie polecam.
Nie.
Na początku września szacowano, że w szkołach w ubiegłym roku brakowało dwudziestu tysięcy nauczycieli. W tym roku to się zwiększa na poziomie dwudziestu siedmiu do trzydziestu tysięcy wakatów.
No nie, <clears throat> przepraszam.
Według ministerstwa wszystko jest w granicach corocznej normy. Gdzie jest prawda?
Na pewno brakuje nauczycieli. Rozmawiałam ostatnio z kolegą z technikum. U niego nauczyciele będą pracowali po czterdzieści czterdzieści pięć godzin, bo nie ma kto.
Ze względu na braki kadrowe, tak?
Jeden, tak, dokładnie tak. Jeden nauczyciel będzie e, uczył wszystkich przedmiotów, jeżeli będzie taka potrzeba. Także to jest nieprawda, co pan minister mówi. To jest zbyt duży procent ubytku nauczycieli, ale nie ma się czemu dziwić. Nauczyciele naprawdę mają tyle obowiązków wrzuconych w godziny pracy, te tak zwane, jeszcze jak słyszę o tych osiemnastu godzinach obowiązkowych, nawet minister sam zlikwidował półtora etatu, bo do tej pory było tak, że można było nauczycielowi zlecić jeszcze pół etatu. W tej chwili można zrobić ile się chce, ile zmieści, no bo nie ma kto pracować.
Mhm. Nauczyciele wyszli na ulicę. To się stało taką tradycją przed nowym rokiem szkolnym. Zwykle to jest ten moment, kiedy nauczyciele próbują manifestować i przedstawiać problemy szkoły i, i swoje własne. Tym razem kluczowe hasła dotykały kompetencji edukacji opartej na autonomii i samodzielności szkół. Nauczyciele sprzeciwiają się centralnemu sterowaniu edukacji. No i domagają się podwyżek. Te mają wzrosnąć o dwanaście procent, natomiast według nauczycieli to jest za mało. A jak wygląda ta tabela wynagrodzeń? Spójrzmy, zobaczmy. Nauczyciele po podwyżce dwunastoprocentowej będą zarabiali tyle, ile państwo właśnie widzą. Tylko że to są kwoty brutto, więc proszę sobie od tego odjąć ZUS i podatek i wtedy będziemy mieli odpowiedź na pytanie, ile zarabiają nauczyciele. Czy to jest główny powód odchodzenia ze szkół, czy, czy są też inne?
Są też i inne. To, że nauczyciel dyplomowany, czyli po dziesięciu latach pracy będzie zarabiał bez mała kilkadziesiąt złotych więcej niż minimalna pensja, to już dowodzi tego, w jaki sposób ministerstwo traktuje oświatę i wychowanie przyszłego społeczeństwa. Na nauczycieli nakłada się coraz więcej obowiązków, odpowiadają dokładnie za wszystko, za opiekę nad dzieckiem, wychowanie, co też jest sprzeczne przecież z konstytucją i z ustawą o systemie, za y, cały jego proces edukacyjny, za y, bezpieczeństwo dziecka. Wszystko sp- spada na nauczyciela.
Strasznie dużo biurokracji. Proszę mi wierzyć, że dzieci, które mają jakieś opinie, orzeczenia, to nauczyciel produkuje segregatory dokumentów. Co należy zrobić, co zrobił, czym się wykazał, kto mu pomógł. No przecież to jest bezsens. Tracą nauczyciele bardzo dużo czasu na papiery, a nie na pracę bezpośrednio z dzieckiem. Także to jest zawód, który nie ma szacunku wśród społeczeństwa, bo zawsze jak coś wychodzi nie tak, to pierwsze to sprawdzają, co szkoła zrobiła. Jak ja słyszę to hasło, co szkoła zrobiła, to proszę mi wierzyć, że krew mi się burzy, bo tak nie wolno. Szkoła wspomaga rodziców, mamy wspólnie pracować, wspólnie wychowywać to nasze społeczeństwo, a rozlicza się za to wszystko nauczycieli. I nie będziemy mieli nauczycieli, dopóki nie odbudujemy prestiżu zawodu nauczycielskiego. A prestiż to między innymi pensja. Nauczyciel musi być, no, musi by go, być go stać na kupno książek. Książki są potwornie drogie. Z tą pensją kto co kupi? Proszę mi wierzyć. Chodzić do teatru, do kina, wyjeżdżać. Jeżeli uczymy dzieci o kulturze innej, to powinniśmy, najlepiej się uczy wtedy, kiedy się coś zna, co się widziało, prawda, a nie z podręcznika. Przy naszych pensjach, no to liczymy na mężów.
Mhm. A jeżeli nauczycielka, nauczyciel nie ma żony, męża,
No właśnie, no to wtedy jest,
to co wtedy do rodziców?
to wygląda na to, że tak.
Jeżeli jeszcze, jeżeli, jeżeli jeszcze żyją.
<laughs>
A warunki pracy nauczycieli przy tych nowych regulacjach, nowych, nowych przepisach i rozporządzeniach, kiedy to kurator staje się takim ekonomem stojącym z nahajką nad szkołą i nauczycielami, czy to też może mieć wpływ na...
Bo mhm. I oczywiście, zwłaszcza że stworzenie teraz możliwości nieskończonego wydłużenia liczby uczniów w klasie. Kiedyś było tak, że dwadzieścia pięć i to było już koniec, prawda? Nie można było przyjmować większej liczby uczniów, bo realizacja, bo praca, bo warunki pracy.
Mhm.
W tej chwili może pan mieć trzydzieści pięć i nie, trzydzieści pięć, przepraszam, <laughs> mówię po polsku, w klasie i też nie ma problemu.
Mhm. Mhm.
Także to są też dodatkowe warunki, które utrudniają pracę. A rozliczani są nauczyciele z realizacji podstawy programowej, co dobija.
A, a jaka jest rola kuratorium w tym momencie oświaty?
No właśnie. Proszę mi wierzyć, że ja, ja uważam, że kuratorium powinno się tylko skupić na jednym, na realizacji prawa przez szkołę, a nic więcej. A nasze kuratorium ma coraz większe prawo nałożone przez pana Czarnka i aktualnych rządzących, że może ingerować we wszystko, co robi szkoła, a tak być nie powinno. Oni powinni się tylko zajmować tym, czy szkoła nie łamie podstaw prawnych i koniec. Wszystkie inne, co, za co płaci gmina, to powinno podlegać gminie. Dyrektorzy powoływani przez, przede wszystkim powinni być powoływani przez gminę i oni powinni się przed gminą rozliczać z tego, co robią.
A jak jest teraz?
A teraz jest tak, no sam pan widział, że może, dyrek-, może kuratorium wystąpić o odwołanie. Dostaje, przychodzi na interwencję i każe odwołać organowi prowadzącemu dyrektora szkoły, bo coś jest nie tak.
Mhm. E, jeszcze jedna kwestia. Jest zmiana w prawie oświatowym, ma być prowadzona ewidencja uczniów pod hasłem sportowe talenty. Minister dużą wagę przykłada do tego programu. W F na A W F, czy jakoś tak to się ma nazywać. I generalnie chodzi o to, że uczniowie mieliby brać udział w testach sprawnościowych. Wyniki nauczyciele W F u mają wpisywać do systemu teleinformatycznego. Gromadzone dane to imię, nazwisko, wiek, płeć, PESEL, waga, wzrost. Wyniki testów sprawnościowych nie mają podlegać ocenie. Jak podkreśla resort, miałyby służyć monitorowaniu postępów uczniów i odkrywaniu talentów. To jest gromadzenie danych wrażliwych również w zewnętrznej bazie. Jak pani to odbiera?
Totalnie, całkowicie się z tym nie zgadzam. Nie może być. Nauczyciele na każdych zajęciach, rozpoczynając W F, robią taką diagnozę możliwości ucznia. Mają to zapisane w obowiązkach swoich i to mają i wiedzą, jaki uczeń w jakim kierunku się rozwija. I to powinno wystarczyć. To jest tak jak baza danych o kobietach, o, o ciążach. To jest po prostu nadzór naszego rządu nad całym społeczeństwem.
Czy to jest tak, że jest tworzony system kontroli?
No wygląda na to, że tak. Wszystko będziemy mieli spisane w bazie ogólnej, do której będą mieli dostęp pan, panowie z ministerstw. I jak się okazuje, to każdy może wejść.
Teraz jeszcze taka,
To widać po danych, danych naszych z służby zdrowia, tak?
jeszcze taka ciekawostka. Chciałem poprosić o opinię. Temat maturalny. Realizm i fantastyka. Rozważ, jaką funkcję pełni przenikanie się konwencji realistycznej i konwencji fantastycznej w tym samym utworze literackim. Było takie pytanie.
Mhm.
I według wykładni Centralnej Komisji Egzaminacyjnej ani Biblia, ani mitologia nie mogą być uznane za fantastykę.
No to
Maturzysta, który usłyszał taką odpowiedź, odwołał się. Wtedy pisał między innymi o Iliadzie Homera. Poloniści rozważają napisanie wniosku do Najwyższej Izby Kontroli, żeby sprawdziła, jak faktycznie wyglądało ocenianie matur. Co pani o tym sądzi, o tym przypadku?
Czy z tego, co czytałam w tym roku, to z tymi maturami było też nieciekawie, bo tam były osoby, które zdały, nie zdały matury, przystąpiły do poprawki, a się okazało, że w trakcie odwołania, że zdały jednak tą maturę i to całkiem nieźle, o siedemdziesiąt procent, więc to już jest bardzo dobry wynik, natomiast na studia się nie dostały. I nie rozumiem tego naprawdę, ponieważ to...
Bo to jest też pytanie o kondycję całego systemu, prawda?
Tak, tak, cały system, tak, dokładnie. Tutaj dla mnie... Ja jestem zwolennikiem tego, że dziecko ma być kreatywne, twórcze. I jeżeli się rzuca taki temat, to on może pisać nawet z wymyśloną postać, tak? I wymyśloną ideę.
I, a powinniśmy to uznać. A to jest, no, to jest kolejne zamykanie dzieci w pewne ramy młodzieży i masz napisać tyle słów, koniec, tyle słów, koniec i nie ma problemu. I ktoś sobie wymyślił, rzucił hasło i myśli, że reszta uczniów będzie odbierała temat tak samo jak on. Nie ma czegoś takiego. My uczymy się interpretacji własnej, a nie interpretacji twór- twórcy zadania.
Przedstawiamy własną interpretację świata.
Dokładnie.
Proszę odpowiedzieć na to pytanie, czy Biblia i mitologia e, mogą być, czy nie mogą być uznane za fantastykę?
Mogą. Dlaczego nie?
Dziękuję bardzo. No i ostatnia kwestia. Czy zgodzi się Pani ze stwierdzeniem, że szkoła stała się instrumentem indoktrynacji młodego pokolenia? Pedagogika szkolna ulega procesowi podporządkowania panującej ideologii. Najważniejszymi ogniwami stają się kult przywódcy, militaryzm, czystość rasowa, tężyzna fizyczna i w tych kryteriach usiłuje się kształtować tak zwanego nowego człowieka.
Podpisuję się pod tym. W zupełności.
Ale to nie jest ocena naszego systemu i naszej edukacji. To jest fragment książki Tomasza Butkiewicza Nazistowskie koncepcje ideologiczno-wychowawcze w ewolucji i radykalizacji nowego człowieka trzeciej Rzeszy.
Idziemy dokładnie w tym samym kierunku, patrząc na to, co się dzieje w polskiej oświacie. I nie tylko.
Teresa Kalina, Rafał Molenda. To był program jeden na jeden. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.